Wszystko, o co prosicie w modlitwie z wiarą, otrzymacie. Mateusz dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. To więcej niż tylko cytat z Biblii. To święte hasło, potężne przypomnienie, że istnieje boski kod ukryty w odpowiednich słowach wypowiedzianych z wiarą. A ten kod, kiedy zostaje aktywowany, może uwolnić cuda w twoim życiu. Wyobraź sobie, że istnieje ukryta modlitwa, zapomniana przez wielu, ale niosąca tak czystą i intensywną wibrację, że przyciąga do ciebie to, co niemożliwe. Modlitwa, która, kiedy wypowiadana jest z otwartym sercem, staje się bezpośrednim kanałem między twoją duszą a sercem wszechświata. Ta modlitwa istnieje i dziś, w tym filmie, dowiesz się dokładnie, jak z niej korzystać. Jeśli czujesz, że napotykasz niewidzialne bariery, że modlisz się, ale nie widzisz rezultatów, że próbowałeś już wszystkiego, a nic się nie zmienia, ta wiadomość dotarła do ciebie nie bez powodu. Wszechświat nigdy się nie myli, gdy chodzi o adres cudów. Prawo przyciągania uczy nas, że podobne przyciąga podobne. Kiedy modlimy się z wiarą i emocjonalnym wyrównaniem, wysyłamy magnetyczny sygnał do wszechświata, a ten sygnał, kiedy jest czysty wibracyjnie, wraca do nas w postaci wydarzeń, ludzi, okazji i niespodziewanych cudów. Jednak wiele osób nie wie, jak modlić się w tym wibracyjnym wyrównaniu. Powtarzają słowa, ale brakuje im uczucia. Albo modlą się ze strachem, wątpliwościami, niepokojem. I wtedy, mimo że proszą, nie otrzymują. I tu właśnie pojawia się sekret, który ujawnimy w tym filmie. Istnieje ukryta biblijna modlitwa, prosta, potężna i bezpośrednia, która, kiedy używana jest z właściwą wibracją, aktywuje pole cudów wokół ciebie. I nie jest to długa ani trudna modlitwa. To duchowy klucz, który łączy twoją wiarę z częstotliwością manifestacji. Nie jesteś tu przypadkiem. Przyciągnąłeś tę wiadomość. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś gotów na coś nowego, coś większego, coś cudownego. Przygotuj się, by odkryć to, co wielu ignoruje, że Biblia, oprócz tego, że jest święta, jest także wibracyjnym podręcznikiem boskiej manifestacji. I teraz nauczysz się, jak uzyskać dostęp do tej mocy. Zanim przejdziemy dalej, chcę Ci z serca zaprosić. Jeśli ta wiadomość porusza Twoje serce, zasubskrybuj teraz nasz kanał. Codziennie dzielimy się tutaj przesłaniami obfitości, dobrobytu, wiary i zgodności z prawem przyciągania. Każde wideo jest jak ziarno światła, które z czasem całkowicie odmienia Twoje życie. Jeśli chcesz nadal otrzymywać te ziarna mocy, wiary i dobrobytu, kliknij przycisk subskrypcji, aktywuj dzwoneczek i dołącz do naszej społeczności twórców cudów. A teraz weź głęboki oddech. Na chwilę ucisz świat zewnętrzny. Istnieje święte miejsce, gdzie duchowość spotyka się z wibracyjną nauką. Tym miejscem jest Twoje serce, zestrojone z Twoją wiarą. I to właśnie tam kryje się sekret. Modlitwa, gdy połączona z prawem przyciągania, Staje się narzędziem boskiego tworzenia. Ale aby zrozumieć tę moc, musimy wyjść poza same słowa. Musimy pojąć stan wibracyjny modlitwy. Większość ludzi wierzy, że modlić się to po prostu rozmawiać z Bogiem. I rzeczywiście tak jest, ale istnieje coś głębszego. Modlitwa to emitowanie częstotliwości. To akt energetyczny, a nie tylko werbalny. Kiedy modlisz się ze strachem, wątpliwościami, gniewem czy niepokojem, wibracja, którą wysyłasz do wszechświata, to wibracja niedostatku. A zgodnie z prawem przyciągania, to, co przyciągniesz z powrotem, będzie odzwierciedleniem tego, co czujesz, a niekoniecznie tego, o co prosisz. A teraz wyobraź sobie odwrotność. Modlić się z pewnością, z wdzięcznością wyprzedzającą, z pozytywną emocją, czując, że to, o co prosisz, już należy do ciebie. W tym stanie twoja modlitwa staje się polem magnetycznym. Ona nie tylko unosi się ku niebu, ale rozbrzmiewa we wszechświecie, dotykając niewidzialnych częstotliwości i przyciągając do ciebie wszystko, czego pragniesz. Jezus już mówił, gdy się modlicie, wierzcie, że już otrzymaliście. To czyste prawo przyciągania. To klucz, który wiele osób ignoruje. Poczuć, jakby cud już się wydarzył. Prawo przyciągania uczy, że przyciągasz to, z czym jesteś emocjonalnie zestrojony. To nie to, co mówisz ustami, lecz to, co wibruje w twoim sercu, tworzy twoją rzeczywistość. Więc kiedy twoja modlitwa jest pełna wiary, zaufania i prawdziwej emocji, staje się modlitwą wibracyjnie aktywną i wtedy cuda zaczynają się dziać. Moc pojawia się, gdy połączysz trzy elementy. Słowo, sama modlitwa, święty czasownik, wiara emocjonalna, energia, z jaką czujesz to, co mówisz, wewnętrzne działanie, poddanie się, cicha pewność, że wszechświat już działa na twoją korzyść. To połączenie tworzy pole o tak wysokiej częstotliwości, że cuda, otwarte drzwi, nieoczekiwane rozwiązania i okazje zaczynają pojawiać się niemal w nadprzyrodzony sposób. Ale to nie jest nadprzyrodzone. To naturalne, tylko na poziomie, do którego większość ludzi nie ma dostępu, ponieważ modlą się bez wiary, modlą się ze strachem, modlą się, jakby błagali, zamiast współtworzyć z Bogiem. Modlitwa wibracyjna jest inna. Nie błagasz, deklarujesz, nie żebrzesz o błogosławieństwa. Aktywujesz boskie obietnice. Nie czekasz ze smutnym wzrokiem. Świętujesz, zanim jeszcze zobaczysz. A Biblia jest pełna kodów do tego. Psalm dwudziesty trzeci na przykład to prawdziwa mantra obfitości. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. To bezpośrednie stwierdzenie. Nie ma miejsca na wątpliwość. To potężna deklaracja wibracyjna.
Kiedy powtarzasz to z prawdziwą wiarą, twoje ciało wibruje na innej częstotliwości. I to właśnie wtedy dzieje się cud. Nie dlatego, że Bóg zdecydował ci pomóc, lecz dlatego, że dostroiłeś się do tego, co On już duchowo ci udostępnił. Zrozum, cuda już istnieją w polu kwantowym. Często brakuje jedynie właściwego klucza, by dostroić się do tej rzeczywistości. A ten klucz to połączenie modlitwy plus emocji plus wibracyjnej wiary. Zacznij postrzegać modlitwę nie jako akt religijny, lecz jako energetyczny i boski proces. Ona porusza niewidzialne siły, łączy cię z boskością, ale również dostraja twoje pole wibracyjne do tego, co pragniesz zamanifestować. I jeszcze coś. Im częściej modlisz się w formie wdzięczności, tym szybciej manifestujesz. Wdzięczność to najpotężniejsza emocja do aktywacji prawa przyciągania. Zamiast mówić: Panie, pomóż mi, daj mi cud, powiedz: dziękuję Boże za cud, który już jest w drodze. Ufam, przyjmuję, otwieram się. Ta prosta zmiana nastawienia zmienia wszystko. Wiara wibracyjna nie jest hałaśliwa. Jest cicha, pewna, spokojna. Wie, że ziarno zostało zasiane i że żniwo nadejdzie. Gdy modlisz się z tą pewnością, cały wszechświat zaczyna spiskować, by dostarczyć ci dokładnie to, w co już wierzysz, że jest twoje. Dlatego pamiętaj zawsze, módl się słowami, ale także emocją. Módl się prosząc, ale także dziękując. Módl się z wiarą, ale z wiarą, która czuje, która wibruje, która wyprzedza rzeczywistość. W ten sposób twoja modlitwa stanie się magnesem na cuda, a niebo, które wydawało się tak odległe, zacznie odpowiadać w czasie rzeczywistym. W całej Biblii znajdują się wersety, które są prawdziwymi, ukrytymi kodami duchowymi, zdolnymi uwolnić cuda, gdy są rozumiane i aktywowane z wiarą i intencją. Wielu przechodzi obok nich, nie dostrzegając ukrytej mocy, jaką niosą. Inni czytają je jedynie jako piękne słowa, ale ci, którzy rozumieją język wibracyjnej wiary, wiedzą. Każdy werset to portal do nadnaturalnego. Dziś ujawnimy jedną z tych ukrytych modlitw. Znajduje się ona w Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym, jednym z najpotężniejszych tekstów o ochronie, manifestacji i cudach w całym Piśmie Świętym, a fragment, którego użyjemy, to: Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, przebywa w cieniu Wszechmocnego. Psalm dziewięćdziesiąt jeden, jeden. Na pierwszy rzut oka wydaje się to tylko piękną obietnicą, ale zdekodujmy to z perspektywy prawa przyciągania w połączeniu z wiarą biblijną. Kto mieszka, wskazuje na stałość. To oznacza nieustanne wibrowanie w obecności Boga, życie na podwyższonej częstotliwości, a nie tylko okazjonalne modlitwy. Pod osłoną Najwyższego to nie jest miejsce fizyczne, lecz wibracyjny stan głębokiego duchowego połączenia.
To moment, w którym twoja dusza jest oddana w pokoju, w komunii z boskością. Przebywa w cieniu Wszechmocnego. Oznacza, że ten, kto żyje w tej wibracji wiary i pełnego zaufania, odpoczywa, ufa, poddaje się. Nie żyje w lęku ani w niepokoju, lecz w pewności, że jest pod opieką czegoś większego. To jest klucz, to jest ukryta modlitwa. Ona potwierdza twoje dostrojenie do pola cudów. Kiedy mieszkasz w tym schronieniu, wychodzisz z pola walki i wchodzisz w pole manifestacji. Przestajesz gonić za błogosławieństwem i zaczynasz je przyciągać. Powtarzaj z wiarą przez jeden minutę. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, przebywa w cieniu Wszechmocnego. Jestem bezpieczny, chroniony, prowadzony, nic mi nie brakuje. Wszystko współdziała ku mojemu dobru. Cuda mnie otaczają, jestem otulony boską obecnością. Niemożliwe ugina się przed moją wiarą. Wszechświat odpowiada na moje zaufanie. Mieszkam w schronieniu Najwyższego. Odpoczywam w cieniu Wszechmocnego. Nic mnie nie dotyka, nic mnie nie porusza. Jestem w pokoju, a wszystko układa się na moją korzyść. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję. Przyjmuję. Pauza na trzy sekundy, głęboki oddech i powtórz ten cykl aż do upływu jednej minuty. Ta praktyka intencjonalnej modlitwy powtórzeniowej, oparta na ukrytym wersecie biblijnym, jest niezwykle potężna, ponieważ powtarzanie skupia Twój umysł i wyprowadza cię ze stanu lęku. Werset, będąc żywym słowem, niesie w sobie czystą duchową wibrację. Twoja emocja zestrojona z modlitwą aktywuje wibracyjne pole manifestacji. To nie magia, to zastosowana wibracyjna wiara. Im bardziej praktykujesz, tym bardziej staje się to naturalne i tym bardziej twoja rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Możesz używać tej modlitwy rano, by dostroić się do dnia, przed snem, by oczyścić umysł i przyciągać cuda podczas snu, w chwilach zwątpienia lub strachu, by ponownie połączyć się z boskim źródłem. Stwórz ten nawyk, uczyń tę modlitwę częścią swojej energetycznej rutyny. Zobaczysz, jak niebo zacznie działać na twoją korzyść. To jest ukryta modlitwa o cuda, prosta, potężna, transformująca. Wiedzieć, że istnieje potężna modlitwa biblijna, to dopiero początek. Prawdziwa przemiana następuje wtedy, gdy stosujesz tę wiedzę w codziennym życiu, w sposób praktyczny, konsekwentny i z podniesioną wibracyjną intencją. Prawo przyciągania, gdy jest zestrojone z wiarą, wymaga aktywnej postawy. Nie tylko czekasz na cuda, stajesz się ich magnesem. Przejdźmy teraz do przekształcenia tej duchowej nauki w praktyczną rutynę manifestacji. Dzięki dyscyplinie i prawdziwej emocji zaczniesz dostrzegać widoczne zmiany w swojej rzeczywistości. Etap jeden. Stwórz świętą przestrzeń. Zanim rozpoczniesz jakąkolwiek praktykę duchową, Potrzebujesz miejsca, które sprzyja połączeniu. Nie musi to być skomplikowany ołtarz, ani konkretny pokój w domu, ale czysta, spokojna i dla ciebie święta przestrzeń. Może to być kąt w sypialni, ciche miejsce, a nawet twój samochód przed wyjściem do pracy. Użyj delikatnego aromatu, olejek eteryczny, kadzidło. Włącz muzykę instrumentalną lub o częstotliwości pięćset dwadzieścia osiem herców i miej w pobliżu przedmiot duchowego połączenia, Biblię, kryształ lub coś, co ma dla ciebie znaczenie. To miejsce będzie przestrzenią, w której aktywujesz swoją częstotliwość modlitwy i manifestacji. Etap dwa. Ustal codzienny rytuał. Prawo przyciągania odpowiada na powtarzalną częstotliwość z emocją, dlatego praktyka powinna być codzienna. Nie musi zajmować dużo czasu. Wystarczy pięć do dziesięciu minut dziennie, by całkowicie przemienić swoją wibrację. Sugerowany rytuał codzienny. Oddychaj głęboko przez jeden minutę, z zamkniętymi oczami, czując spokój. Powtórz ukrytą modlitwę biblijną z Psalmu dziewięćdziesiąt pierwszy, tak jak nauczyliśmy się wcześniej. Po modlitwie wyobraź sobie życie, które chcesz stworzyć. Cud, który się wydarza, drzwi, które się otwierają, wiadomość, która nadchodzi. Zobacz to w szczegółach i poczuj emocje, jakby to już się działo. Zakończ afirmacją wdzięczności. Dziękuję Ci, Boże, za wszystko, co już jest w drodze. Przyjmuję, ufam, to się dokonało. Ten mały rytuał to wysokowibracyjny generator mocy, a im częściej go powtarzasz, tym głębiej łączysz się z częstotliwością spełnienia. Etap trzy. Usuń anulującego cuda. Wiele osób się modli, wizualizuje, afirmuje i zna wszystkie zasady prawa przyciągania, ale popełnia kluczowy błąd. W ciągu dnia mówi, myśli lub czuje coś przeciwnego. Możesz spędzić dziesięć minut rano w wibracji wiary, ale jeśli przez resztę dnia jesteś w strachu, wątpliwościach, narzekaniu lub krytyce, anulujesz swoją modlitwę własną wibracją. Rozwiązanie? Czuwaj nad swoimi myślami i emocjami przez cały dzień. Gdy zauważysz, że wpadasz w myśli niedostatku, negatywności lub strachu, przerwij ten wzorzec wewnętrznym poleceniem. Anuluję to teraz. Bóg ma wszystko pod kontrolą. To nie jest moja wibracja. Wracam do częstotliwości wiary. Gdyż mieszkam w schronieniu Najwyższego. Nic mnie nie porusza. Te frazy działają jak wibracyjne kotwice, które przywracają cię do pola manifestacji. Etap cztery. Bądź wdzięczny przed, w trakcie i po. Wdzięczność to język wszechświata. To ona aktywuje i podtrzymuje wibrację spełnienia. Bądź wdzięczny za to, czego jeszcze nie widzisz, ale wierzysz, że już nadchodzi. Bądź wdzięczny za małe rzeczy w ciągu dnia. To utrzymuje twoją częstotliwość wysoko. Zapisuj wszystkie pozytywne znaki, przypadki lub odpowiedzi, które się pojawiają. To wzmacnia twoją wiarę. Im bardziej jesteś wdzięczny, tym więcej przyciągasz. To jedna z najczystszych i najpewniejszych duchowych zasad. Etap pięć. Miej aktywną cierpliwość.
Jedną z największych pułapek prawa przyciągania jest niecierpliwość wobec rezultatów. Gdy sadzisz ziarno, nie rozkopujesz gleby następnego dnia, by sprawdzić, czy już kiełkuje. Prawda? Cud najpierw dzieje się w niewidzialnym. Pole kwantowe porusza się przed fizyczną manifestacją. Twoim zadaniem jest utrzymać się na właściwej częstotliwości z pełnym zaufaniem. Zaufanie to cicha modlitwa, która mówi: wiem, że to nadchodzi i będę żyć, jakby już było ze mną. Widoczne, realne i szybkie rezultaty? Tak, one się zdarzają. Ale szybko w czasie wszechświata różni się od naszego linearnego czasu. Niektóre cuda przychodzą w ciągu minut. Inne potrzebują dni, tygodni, a nawet miesięcy. Nie z powodu opóźnienia, ale dlatego, że scenariusz musi się dostosować, byś otrzymał dokładnie to, na co zasługujesz. Dlatego zaufaj procesowi, nie poddawaj się w połowie drogi, trwaj na właściwej częstotliwości. Nie jesteś sam, jesteś prowadzony, chroniony, przygotowywany. W trakcie tego nagrania zanurzyliśmy się w głęboką, świętą i transformującą wiedzę. Nie tylko poznałeś ukrytą biblijną modlitwę, która przyciąga cuda, ale zrozumiałeś, jak ta modlitwa, używana z wiarą i w zgodzie z prawem przyciągania, może stać się niezwykłym narzędziem manifestacji. Na początku mówiliśmy o prawdziwej mocy modlitwy, nie jako zwykłych słowach wypowiadanych przypadkowo, ale jako akcie wibracyjnym, który łączy twojego ducha z polem stworzenia. Modlitwa, gdy jest połączona z emocją, zaufaniem i jasną intencją, staje się kanałem energii magnetycznej, który przyciąga dokładnie to, co chcesz doświadczyć w swojej rzeczywistości. Następnie ujawniliśmy ukrytą modlitwę z Psalmu dziewięćdziesiąt jeden. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, przebywa w cieniu Wszechmocnego. Ten werset, powtarzany z otwartym sercem i skupionym umysłem, aktywuje pole ochrony, cudów i manifestacji wokół ciebie. To coś więcej niż piękne słowa. To wibracyjne hasło do uzyskania dostępu do boskich błogosławieństw, które już istnieją w duchowym wymiarze. I co najważniejsze, nauczyłeś się, jak zastosować to wszystko praktycznie w swoim życiu, za pomocą prostego, codziennego, konsekwentnego rytuału, który można wykonać w kilka minut, ale który przekształca na zawsze, bo manifestacja nie wymaga fizycznego wysiłku, lecz emocjonalnej stałości i wibracyjnej wiary. Klucz do ujrzenia realnych, widocznych i szybkich cudów to wytrwałość na właściwej częstotliwości, nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje. Bo to właśnie za kulisami, w niewidzialnym, wszechświat działa najintensywniej. Podsumowując, trzy filary, które dziś poznaliśmy, to zrozumienie, że modlitwa to żywa częstotliwość. Im więcej wiary, tym silniejsza wibracja. Używanie modlitwy biblijnej z intencją emocjonalną, czując, wibrując, wierząc. Stosowanie tego każdego dnia z koncentracją, wdzięcznością i czujnością umysłu, troszcząc się o swoją energię jak o święty ogród. Te kroki, praktykowane z konsekwencją, Przeniosą cię do nowej rzeczywistości, gdzie cuda przestają być wyjątkiem, a stają się stylem życia. Teraz mam dla ciebie wyjątkowe zaproszenie. Wybierz jeden z tych trzech filarów i stosuj go z pełną mocą przez najbliższe siedem dni. Może to być modlitwa wibracyjna, codzienny rytuał wizualizacji z wdzięcznością, albo po prostu nawyk utrzymywania wysokiej częstotliwości przez cały dzień. Najważniejsze to działać. To działanie zamienia intencje w rzeczywistość. Zasługujesz na życie niezwykłe. Zasługujesz na przyjęcie cudów, które już są gotowe dla ciebie. I dziś otrzymałeś klucz. Teraz wystarczy, że przekręcisz go z wiarą. Pamiętaj zawsze, moc, by odmienić twoje życie, tkwi w słowach, które wypowiadasz i w wierze, z jaką je odczuwasz. Gdy twoja modlitwa wibruje wdzięcznością, zaufaniem i poddaniem, cały wszechświat odpowiada. Wierz w to. Nie zostałeś stworzony, by tylko przetrwać. Zostałeś stworzony, by rozkwitać. Cuda nie są wyjątkiem, są twoim boskim prawem. Zamieszkaj więc w schronieniu Najwyższego, odpoczywaj w cieniu Wszechmocnego i obserwuj, jak to, co nadzwyczajne, manifestuje się w twoim życiu. Wszystko już jest w drodze. To się dokonało, to zostało zapieczętowane, to zostało spełnione. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, zostaw tutaj w komentarzu swoje zdanie mocy. Coś, co ogłosi wszechświatowi, że jesteś gotów na życie pełne cudów. Mieszkam na częstotliwości cudów. Moja modlitwa to most do manifestacji. Bardzo chcę przeczytać, co masz do ogłoszenia. I oczywiście zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, by codziennie otrzymywać wiadomości o dobrobycie i duchowej mądrości. Kolejne wideo już jest dostępne tutaj na ekranie i w nim jeszcze bardziej zagłębimy się w sekrety prawa przyciągania z Biblią. Do zobaczenia tam.